Mam siedemdziesiąt osiem lat i syn podsunął mi darowiznę. O dwudziestej pierwszej czterdzieści trzy, a kiedy notariusz poprosił mnie o otwarcie koperty od męża, zrozumiałam, że moje własne dziecko próbuje mnie okraść. Siedzę teraz w fotelu Mariana, tym samym, w którym zasypał na zawsze trzy lata temu, i czuję, jak drży mi ręka trzymająca tę żółtawą kopertę. Na zewnątrz jest ciemno, a zegar w salonie właśnie wybił dziesiątą. Godzinę temu wydawało mi się, że to będzie zwykły wieczór. Marcin przyszedł z jakimś notariuszem, młodym mężczyzną w okularach, który pachnął tanią wodą kolońską i nerwowością. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Mamo, to tylko formalność, powiedział mój syn, ten sam, któremu przez czterdzieści pięć lat pralałam, prasowała, karmiłam, który płakał w moich ramionach po pierwszej miłości i któremu kupiłam pierwsze mieszkanie. Notariusz musi poświadczyć twoją zgodę na przekazanie części majątku. Pamiętaj, mówiłem ci o tym. Nie pamiętałam, ale w moim wieku pamięć czasami płata figle, więc pokiwałam głową. Zawsze ufałam Marcinowi. To mój jedyny syn, moja duma i radość. Przynajmniej tak myślałam do godziny dwudziestej pierwszej czterdzieści trzy. Notariusz rozłożył na stole dokumenty, a ja założyłam okulary do czytania. Druk był drobny, prawniczy, pełen słów, których nie rozumiałam. Ale jedna rzecz była jasna. Miałam przekazać Marcinowi dom, oszczędności, wszystko. Na wypadek, gdyby coś mi się stało, wyjaśnił syn, głaszcząc mnie po ręce. Wiesz, mamo, w twoim wieku lepiej załatwić to wcześniej. W moim wieku. Jakbym miała już jedną nogę w grobie. Właśnie wtedy notariusz sięgnął do swojej teczki i wyciągnął kopertę. Pani mąż zostawił to dla pani u mojego poprzednika. Mam polecenie przekazać w obecności notariusza, ale dopiero po trzech latach od śmierci. Dziś mija dokładnie trzeci rok. Serce mi stanęło. Marian zostawił mi coś? Po trzech latach milczenia grobu mój mąż znów do mnie przemawia? Może potem. Mruknął Marcin, ale ja już wyciągałam rękę po kopertę. Moje palce, pomarszczone i pokryte plamami starości, drżały, gdy ją otwierałam. Wewnątrz był list napisany charakterem pisma mojego męża, tym samym, który znałam przez pięćdziesiąt lat małżeństwa. I płyta D V D z napisem Dla Heleny. Otwórz dopiero po trzech latach od mojej śmierci. Czytałam list w milczeniu, a każde słowo było jak uderzenie młotem w moją pierś. Kochana Heleno, jeśli czytasz ten list, znaczy to, że nie żyję już trzy lata. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale musiałem zaczekać, aż minęło tyle czasu, żeby być pewnym, że to, co ci przekażę, będzie rzeczywiście potrzebne. Marcin nie wie, że wiem. Nie wie, że słyszałem jego rozmowy telefoniczne. Nie wie, że widziałem, jak sprawdza moje papiery, gdy myślał, że śpię. Nasz syn Helena planuje się nas pozbyć od dawna. Nie z miłości, nie z troski. Z chciwości.
Na płycie znajdziesz nagrania jego rozmów z prawnikiem, jego plany dotyczące naszego majątku, jego prawdziwe myśli o nas. Nagrywałem to przez półtora roku, zanim serce odmówiło mi posłuszeństwa. Chciałem ci to przekazać wcześniej, ale nie mogłem. Nie mogłem złamać ci serca prawdą o naszym synu za życia. Ale teraz, gdy mnie nie ma, gdy zostałaś sama z nim, musisz wiedzieć, kim naprawdę jest. Użyj tej wiedzy mądrze, moja najdroższa. Jesteś najsilniejszą kobietą, jaką znam. Dasz sobie radę. Na zawsze twój Marian. Czytałam ten list trzy razy, zanim dotarło do mnie, co właściwie trzymam w rękach. Spojrzałam na Marcina, który siedział obok notariusza z tym swoim sztucznym uśmiechem, tym samym, którego używał jako dziecko, gdy łamał zasady i udawał niewinnego. Wszystko w porządku, mamo? Zapytał, widząc moją minę. Wszystko w porządku. Mój syn, moja krew, człowiek, za którego oddałabym życie, od lat planuje mnie okraść. Wszystko w porządku. Tak, kochanie, powiedziałam spokojnie, składając list z powrotem. Ale wiesz co? Jestem bardzo zmęczona. Może przełożymy to na jutro. Widziałam w jego oczach błysk irytacji. Mamo, notariusz przyszedł specjalnie dzisiaj. To naprawdę tylko podpis. Jutro, powtórzyłam stanowczo. Albo w ogóle nie. Notariusz spakował swoje rzeczy, a Marcin odprowadził go do drzwi. Słyszałam ich przyciszone głosy w przedpokoju, ale nie mogłam zrozumieć słów. Po kilku minutach syn wrócił do salonu. Mamo, o co ci chodzi? To naprawdę w twoim interesie. Marcin, przerwałam mu. Idź do domu. Porozmawiamy jutro. Widział, że nie ustąpię. Pocałował mnie w czoło, ten sam pocałunek, którym żegnał się ze mną każdego wieczoru jako mały chłopiec, i wyszedł. Zostałam sama z prawdą. Siedziałam w ciemności przez kolejną godzinę, trzymając w rękach tę płytę D V D. Marian wiedział. Mój mąż, człowiek, który rzadko mówił o uczuciach, ale który zawsze mnie chronił, zostawił mi broń przeciwko własnemu synowi. W końcu wstałam i włożyłam płytę do odtwarzacza. Na ekranie pojawiły się nagrania z ukrytej kamery. Marian musiał ją zainstalować w swoim gabinecie. Pierwsze nagranie było z daty sprzed czterech lat. Marcin rozmawiał przez telefon z kimś, kto najwyraźniej był prawnikiem. Nie, nie możemy czekać, aż oboje umrą. Słyszałam głos swojego syna. Ojciec ma problemy z sercem, ale matka może pociągnąć jeszcze dziesięć lat. A ja potrzebuję tych pieniędzy teraz. Moja żona chce kupić dom w Hiszpanii, a dzieci trzeba posłać do prywatnych szkół. Jego żona. Ta sama, która przez ostatnie lata unikała rodzinnych spotkań, która zawsze miała jakieś wymówki, żeby nie odwiedzić teściowej. Teraz rozumiałam dlaczego. Kolejne nagranie. Marcin przeszukuje biurko Mariana. Szuka dokumentów, polis ubezpieczeniowych, informacji o naszych oszczędnościach.
Robi zdjęcia telefonem. Następne rozmowa z żoną. Nie martw się, kochanie. Stary jest chory, niedługo się tego pozbędziemy. A starucha podpisze wszystko, co jej podsunę. Zawsze była naiwna. Starucha. Tak nazywał swoją matkę. Oglądałam to przez trzy godziny. Trzy godziny dokumentacji tego, jak mój syn planował pozbyć się rodziców, jak liczył nasze pieniądze, jak śmiał się z mojej naiwności, jak mówił o tym, że w końcu będzie wolny od tej balłasty. Balłast. Byłam dla niego balłastem. Kiedy skończyłam oglądać, było już nad ranem. Siedziałam w fotelu Mariana i płakałam, nie z żalu nad sobą. Płakałam nad matką, która przez czterdzieści pięć lat wierzyła, że wychowała dobrego człowieka, ale potem, gdy łzy wyschły, poczułam coś innego, coś zimnego i twardego w piersi. Gniew. Czysty, krzepki gniew, jakiego nie czułam od lat. Jeśli Marcin myśli, że jestem tylko starą, naiwną kobietą, to się myli. Mam siedemdziesiąt osiem lat i przeżyłam rzeczy, o których on nie ma pojęcia. Przeżyłam wojnę, komunę, transformację. Wychowałam dziecko, pogrąbnęłam męża, prowadziłam dom i pracowałam jednocześnie przez trzydzieści lat. Nie jestem balłastem. Jestem siłą natury. I właśnie postanowiłam pokazać to mojemu synowi. Następnego dnia rano zaczęłam działać. Pierwszą rzeczą było przeczytanie wszystkich dokumentów, które Marcin chciał, żebym podpisała. Poszłam do swojego prawnika, tego samego, który załatwiał testament Mariana. Pan Kowalski, mężczyzna w moim wieku, który znał naszą rodzinę od dwudziestu lat. Pani Heleno, powiedział, kiedy przeczytał dokumenty, czy pani zdaje sobie sprawę z tego, co syn próbuje panią zmusić do podpisania? Teraz tak, odpowiedziałam spokojnie. Czy może mi pan pomóc w pewnej sprawie? Opowiedziałam mu wszystko. O płycie D V D, o nagraniach, o planach Marcina. Pan Kowalski słuchał z coraz większym niedowierzaniem. To niewiarygodne, mruknął. Własny syn. Własny syn, potwierdziłam. Ale wie pan co, panie Kowalski? Ja też mam swoje plany. Przez następny tydzień pracowałam z prawnikiem nad strategią. To było jak układanie puzli. Każdy element musiał być na swoim miejscu. Marcin dzwonił codziennie, pytając o dokumenty, coraz bardziej zniecierpliwiony. Ja odpowiadałam, że jeszcze się zastanawiam, że to poważna decyzja. Mamo, przecież to dla twojego dobra, powtarzał, żeby cię zabezpieczyć, żeby mnie zabezpieczyć. Człowiek, który nazywał mnie balłastem, chciał mnie zabezpieczyć. W końcu umówiliśmy się na spotkanie. Tym razem w kancelarii pana Kowalskiego, oficjalnie. Marcin przyszedł z żoną, pierwszy raz od miesięcy. Moją synową, elegancką blondynkę o zimnych oczach, która zawsze robiła mi zdjęcia na rodzinnych spotkaniach, żeby później wysyłać je znajomym jako dowód na to, jak bardzo kocha rodzinę. Dzień dobry, mamo, powiedziała, całując mnie w policzek. Jej perfumy były drogie i intensywne. Cieszę się, że w końcu załatwiamy te formalności. Formalności. Tak nazywała kradzież majątku teściowej. Pan Kowalski przygotował wszystko perfekcyjnie. Na stole leżały dokumenty, te same, które Marcin próbował mi podsunąć tydzień temu, plus kilka dodatkowych. Oprócz tego był odtwarzacz D V D i monitor.
Więc zacząłem spokojnie. Rozumiem, że chcecie, żebym przekazała wam cały majątek. Dom, oszczędności, wszystko. To dla twojego bezpieczeństwa, mamo, powiedział Marcin, kładąc rękę na mojej. W razie gdyby coś ci się stało, żeby nie było problemów z dziedziczeniem. Jak troskliwy z ciebie syn? Przyznałam. Pomyśleć tylko, trzydzieści lat temu karmiłam cię łyżeczką, bo nie chciałeś jeść marchewki. A teraz ty troszczysz się o mnie. Marcin uśmiechnął się. Ten sam uśmiech, który pamiętałam z jego dzieciństwa, kiedy był dumny ze swojego dobrego uczynku. No to może przejdziemy do podpisywania? Zaproponował. Za chwileczkę, powiedziałam. Ale najpierw chcę wam pokazać coś, co zostawił mi tata Marcin. Włączyłam odtwarzacz D V D. Pierwsza scena, Marcin przy telefonie, mówiący o tym, że nie może czekać, aż oboje umrą. Moja synowa pozbladła. Marcin zamilkł w pół słowa. Druga scena, Marcin przeszukujący biurko ojca. Jego żona zakryła usta ręką. Trzecia scena, rozmowa o staruchi i ballast. Oglądaliśmy to w milczeniu przez dwadzieścia minut. Marcin siedział bez ruchu, gapiąc się na ekran, jakby nie mógł uwierzyć, że to prawda. Jego żona płakała cicho. Kiedy skończyłam, w pokoju panowała cisza. Pan Kowalski siedział z założonymi rękoma, czekając na moją reakcję. Więc, powiedziałam w końcu, patrząc prosto na Marcina, balast postanowił przemówić. Marcin otworzył usta, ale nie wydał z siebie żadnego dźwięku. Jego żona wytarła oczy chusteczką. Wiesz, Marcin, ciągnęłam spokojnie. Przez te wszystkie lata myślałam, że wychowałam dobrego człowieka. Myślałam, że zaszczepiłam w tobie wartości, które twój ojciec i ja uznawaliśmy za ważne. Uczciwość, szacunek, miłość do rodziny. Mamo, ja... Nie przerywaj mi, powiedziałam ostro. Czekałam siedemdziesiąt osiem lat, żeby powiedzieć to, co mam do powiedzenia. Wzięłam głęboki oddech i poczułam, jak każde słowo nabiera mocy. Nazywałeś mnie balłastem. Swoją matkę, która prała ci spodenki do czternastego roku życia, bo byłeś za wstydliwy, żeby zrobić to sam. Swoją matkę, która spędziła noc w szpitalu, gdy miałeś zapalenie płuc w ósmej klasie. Swoją matkę, która pożyczyła ci pieniądze na pierwsze mieszkanie, które nigdy nie oddałeś. Marcin patrzył na podłogę. Jego żona szeptała coś o tym, że nie wiedziała. A teraz, ciągnęłam, chcesz się tego balłastu pozbyć. Chcesz wziąć wszystko, co przez pięćdziesiąt lat małżeństwa z twoim ojcem udało nam się zebrać i wydać to na dom w Hiszpanii i prywatne szkoły dla swoich dzieci. Sięgnęłam po dokumenty leżące na stole. Więc oto moja odpowiedź na twoją propozycję, powiedziałam, podpisując pierwszy dokument. Marcin podniósł wzrok z nadzieją. Może myślał, że mimo wszystko dam się przekonać. Właśnie podpisałam testament. Oznajmiłam spokojnie. Zgodnie z którym cały mój majątek zostanie przekazany fundacji charytatywnej pomagającej samotnym starszym osobom. Tym wszystkim balłastom, które syn i synowe traktują jak przeszkodę. Cisza w pokoju była tak gęsta, że słychać było tykanie zegarka pana Kowalskiego.
Oprócz tego, ciągnęłam, sięgając po kolejny dokument, podpisuję umowę najmu domu. Będę płacić czynsz fundacji, ale mieszkać tu do końca życia. A ponieważ jestem w dobrym zdrowiu i moja matka dożyła dziewięćdziesięciu pięciu lat, może minąć jeszcze trochę czasu, zanim ten balast zniknie z twojego życia. Marcin w końcu odezwał się. Mamo, proszę, to nie tak. Nie tak? Przerwałam mu. A Jack? Powiedz mi, jak to jest, kiedy przez lata planujesz, jak się pozbyć rodziców? Jak to jest, kiedy liczysz pieniądze, które odziedziczy po ludziach, którzy cię stworzyli? Łzy napłynęły mi do oczu, ale nie były to łzy smutku. Były to łzy gniewu, czyste i ostre jak szkło. Wiesz, co jest najgorsze? Zapytałam. To, że przez te wszystkie lata naprawdę cię kochałam. Kochałam cię taką miłością, na jaką tylko matka jest zdolna. Bezwarunkową, ślepą, gotową na wszystko. I ty o tym wiedziałeś. Wiedziałeś, że wykorzystujesz tę miłość. Marcin płakał. Mój czterdziestoletni syn siedział naprzeciwko mnie i płakał jak dziecko. Ale wiesz co? Dodałam, wstając z krzesła. Może to i dobrze, że dowiedziałam się prawdy. Może lepiej jest wiedzieć, kim naprawdę jest własny syn, niż żyć w iluzji do końca. Jego żona w końcu się odezwała. Pani Heleno, ja naprawdę nie wiedziałam o tych nagraniach. Spojrzałam na nią. Ta elegancka, wypielęgnowana kobieta, która nigdy nie miała dla mnie czasu, która zawsze miała ważniejsze sprawy niż odwiedziny u teściowej. Ale wiedziałaś o domu w Hiszpanii, powiedziałam spokojnie. Wiedziałaś o prywatnych szkołach. Wiedziałaś, skąd mają pochodzić pieniądze na wasz luksusowy styl życia. Może nie słyszałaś słowa balast, ale wiedziałaś, że planujecie przejąć mój majątek za życia. Nie zaprzeczyła. Więc nie udawaj teraz, że jesteś niewinna, dodałam. Jesteś współuczestnikiem tego wszystkiego. Pan Kowalski odchrząknął. Czy są jeszcze jakieś pytania dotyczące dokumentów? Tak, powiedziałam, sięgając po ostatni papier. To jest zakaz zbliżania się. Od dzisiaj Marcin i jego żona mają zakaz kontaktowania się ze mną i pojawiania w promieniu stu metrów od mojego domu. Wszelka komunikacja ma odbywać się wyłącznie poprzez prawnika. Marcin spojrzał na mnie z niedowierzaniem. Mamo, to jest twój jedyny syn. Nie, przerwałam mu stanowczo. Mój syn umarł dzisiaj. Człowiek, który siedzi przed mną, to obcy, który przez lata udawał moje dziecko. Wzięłam torebkę i ruszyłam do drzwi. Przy progu odwróciłam się jeszcze raz. A tak przy okazji, powiedziałam. Nagrania z płyty D V D zostały skopiowane i przekazane do trzech różnych osób. Gdybyście wpadli na pomysł, żeby próbować je zniszczyć lub mi zagrozić, natychmiast trafią do internetu. Nie myślę, że twoja firma, Marcin, dobrze zniosłaby skandal związany z próbą okradania własnej matki. Wyszłam z kancelarii z podniesioną głową. Przez następne tygodnie życie układało mi się zupełnie inaczej niż wcześniej.
Dom był cichy, ale nie pusty. Przyszła do mnie pani Kowalska, żona mojego prawnika, z propozycją, żebym została wolontariuszką w fundacji, której przekazałam majątek. Okazało się, że pomoc samotnym starszym osobom to nie tylko pieniądze, ale też towarzystwo, rozmowa, zwykła ludzka obecność. Zaczęłam odwiedzać ludzi w moim wieku, często młodszych ode mnie, którzy zostali porzuceni przez swoje dzieci. Słuchałam ich historii i widziałam, że moja sytuacja wcale nie jest wyjątkowa. W Polsce tysiące starszych osób zostaje opuszczonych przez rodziny, które skupiają się tylko na tym, co mogą odziedziczyć. Ale ja miałam coś, czego oni nie mieli – wiedzę i możliwość działania. Marian zostawił mi więcej niż tylko nagrania. Zostawił mi siłę, żeby nie dać się wykorzystać. Czasami wieczorami siadałam w jego fotelu i zastanawiałam się nad tym, co się stało. Czy podjęłam właściwą decyzję? Czy nie powinnam była dać Marcinowi szansy na wytłumaczenie się, na poprawę? Potem przypominałam sobie jego słowa z nagrań. Balast. Starusia. W końcu się tego pozbędziemy. Nie, nie było szansy na poprawę. Bo żeby się poprawić, trzeba najpierw zrozumieć, że się popełniło błąd. A Marcin do końca wydawał się przekonany, że ma prawo do mojego majątku, że jego plany były uzasadnione. Trzy miesiące po tym spotkaniu dostałam list. Marcin prosił o spotkanie, o szansę na rozmowę. Pisał, że zrozumiał swoje błędy, że chce naprawić relacje między nami. Przeczytałam ten list dwukrotnie i włożyłam do szuflady. Nie odpowiedziałam. Jakiś czas później dowiedziałam się od sąsiadki, że Marcin i jego żona sprzedali swoje mieszkanie i wyprowadzili się z miasta. Podobno miał problemy w firmie, niezwiązane ze skandalem, po prostu biznes przestał się kręcić. Nie czułam satysfakcji, nie czułam też smutku. Czułam coś, co można by nazwać spokojem. Sześć miesięcy później zaczęłam pisać pamiętnik. Chciałam zapisać całą tę historię, żeby inne kobiety w moim wieku wiedziały, że nie muszą być ofiarami, że mają siłę i prawa, które mogą wykorzystać, gdy własne dzieci próbują je wykorzystać. Fundacja pomogła mi założyć bloga internetowego. Nazywa się Nie jestem balastem i codziennie odwiedzają go setki osób. Starsze kobiety piszą do mnie swoje historie, pytają o rady, dzielą się swoimi doświadczeniami. Niektóre z tych historii są jeszcze gorsze niż moja. Synowie i córki, które dosłownie więzią rodziców w domach, żeby przejąć kontrolę nad ich finansami. Dzieci, które sprzedają domy rodziców za ich plecami. Wnuki, które nigdy nie odwiedzają dziadków, ale pojawiają się jak sępy, gdy tylko ktoś wyląduje w szpitalu. Ale są też historie nadziei. Kobiety, które powiedziały dość i odzyskały kontrolę nad swoim życiem. Matki, które przestały być bankomatami dla dorosłych dzieci i zaczęły żyć dla siebie. To wszystko sprawiło, że zrozumiałam coś ważnego. Marian nie zostawił mi tych nagrań tylko po to, żeby się zemścić. Zostawił mi je, żebym mogła odnaleźć swoją siłę i godność. Mam siedemdziesiąt osiem lat. Mój syn próbował mnie okraść, ale dzięki mądrości mojego męża udało mi się tego uniknąć. I nie żałuję ani jednej decyzji, którą podjęłam tego dnia w kancelarii pana Kowalskiego.
Bo prawda jest taka, że nie jestem balłastem. Jestem kobietą, która ma jeszcze wiele do dania światu, a ci, którzy myśleli inaczej, będą musieli nauczyć się żyć bez tego, na co nigdy nie zasłużyli. Dzisiaj wieczorem znów siedzę w fotelu Mariana, ale już nie płaczę. Uśmiecham się, myśląc o wszystkich innych balłastach, którym pomogłam odnaleźć swoją siłę. O wszystkich starszych osobach, które dzięki mojej historii przestały być ofiarami i stały się bohaterkami własnego życia. To jest moja zemsta, nie zimna, nie okrutna, ale skuteczna i trwała, bo najlepsza zemsta to życie dobrze przeżyte, na własnych zasadach, z podniesioną głową. I właśnie tak zamierzam spędzić resztę swoich dni. Kiedy skończyłam pisać tę historię, było już późno w nocy. Odłożyłam długopis i spojrzałam na zdjęcie Mariana stojące na komodzie. W świetle lampki wyglądał tak, jakby się uśmiechał. Dziękuję ci, kochanie, szepnęłam, za to, że pomogłeś mi zrozumieć, kim naprawdę jestem. Następnego dnia rano opublikowałam tę historię na moim blogu. W ciągu kilku godzin miała już setki komentarzy od innych kobiet, które dzieliły się swoimi doświadczeniami i wyrażały wdzięczność za to, że ktoś w końcu powiedział prawdę o tym, co się dzieje za zamkniętymi drzwiami wielu rodzin. To było lepsze niż wszystkie pieniądze świata. To było poczucie, że moje cierpienie miało sens, że pomogło innym ludziom. I może właśnie o to chodziło Marianowi, kiedy zostawiał mi te nagrania. Może wiedział, że kiedyś będę potrzebować nie tylko sprawiedliwości dla siebie, ale też sposobu, żeby pomóc innym. Mam siedemdziesiąt osiem lat i dopiero zaczynam naprawdę żyć. Bo życie zaczyna się wtedy, kiedy przestajemy być ofiarami i stajemy się autorkami własnej historii. A moja historia dopiero się rozpoczyna. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.